Action!
Najlepsi reżyserzy Hollywood.
This great Hollywood director began his film career by scaring up work with the legendary Roger Corman, the king of low-budget horror movies.
Ten wielki hollywoodzki reżyser rozpoczął karierę filmową od współpracy z legendarnym Rogerem Cormanem, królem niskobudżetowych horrorów.
His breakthrough came with his Oscar-winning script for George C.
Przełomem stał się nagrodzony Oscarem scenariusz do filmu Patton.
Scott in Patton. Since then, he's won four more Academy Awards, working on the Godfather saga with some of the world's greatest actors, writing and directing such classics as The Conversation, Apocalypse Now, and one of his most personal films, Youth Without Youth.
Od tamtej pory zdobył jeszcze cztery nagrody Akademii, pracując z najlepszymi aktorami nad trylogią Ojciec Chrzestny, pisząc scenariusze i reżyserując Rozmowę, Czas Apokalipsy, czy jeden ze swych najbardziej osobistych filmów Młodość stulatka.
Hello, I'm Francis Coppola, and I'm welcoming you to Hollywood's Best Film Director.
Witam, nazywam się Francis Coppola i zapraszam na program Najlepsi reżyserzy Hollywood. Początki.
We're here in uh, Napa Valley in uh, Rutherford, California, and we're in one of the rooms of the uh, American Zoetrope Research Library, where all the research materials are kept.
Jesteśmy w Napa Valley, w Rutherford w Kalifornii, w jednej z sal działu dokumentacji mojej firmy produkcyjnej American Zoetrope.
And I think all in all in this building there are maybe eighty thousand volumes.
Myślę, że w całym budynku może znajdować się osiemdziesiąt tysięcy tomów.
My father and mother um, were, were young parents. Of course, I was the second child.
Kiedy przyszedłem na świat, moi rodzice byli młodzi.
I had an older brother, a wonderful older brother, about five years older than me.
Byłem drugim dzieckiem. Miałem starszego o pięć lat cudownego brata.
And my father was a, um, a, a really a concert flutist or symphony flutist or flautist, if you want to be snooty.
Mój ojciec był flecistą,
He was the solo flute, first flute for the N B C Symphony under Arturo Toscanini.
solistą orkiestry symfonicznej N B C pod batutą Artura Toscaniniego.
And I remember, possibly you could say the first sound I really recall is the sound of him warming up every day, because a musician at that level has to practice every day.
A ponieważ muzyk tej klasy musi ćwiczyć codziennie, pierwszy zapamiętany przeze mnie dźwięk to brzmienie jego fletu.
And my mother was a very beautiful woman.
Moja matka była bardzo piękną kobietą.
Uh, when I, when she would come to school, the other students would say, "Oh, your mother is so beautiful, she looks like a movie star."
Kiedy przychodziła do mnie do szkoły, inni uczniowie mówili, że wygląda jak gwiazda filmowa.
She was a dark-haired woman, very striking.
Miała ciemne włosy i zniewalającą urodę.
So I guess you could say that uh, that was the first image I saw, was her face.
Można powiedzieć, że pierwszym obrazem, jaki zobaczyłem, była jej twarz.
So her face and the sound of the flute was the first movie I think I recall.
Tak więc jej twarz i dźwięk fletu to pierwszy film, który pamiętam.
And I also remember having a little, um, like a movie theater in our basement where we would show cartoons and, you know, invite kids for twenty-five cents to see the, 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 the movie shows.
Pamiętam również, że w piwnicy mieliśmy małe kino. Pokazywaliśmy w nim kreskówki i zapraszaliśmy dzieciaki, żeby za dwadzieścia pięć centów obejrzały film.
And we would have a concession where we would sell lemonade.
Sprzedawaliśmy też lemoniadę.
And when I was a little older, I was paralyzed, so I had nothing to do except stay.
Kiedy nieco podrosłem, zostałem sparaliżowany i cały czas musiałem siedzieć w domu.
And, you know, I couldn't go out where other kids were because everyone was frightened of polio as a, a contagious childhood.
Nie mogłem wychodzić, ponieważ w tych czasach wszyscy bali się polio, zakaźnej choroby zwanej paraliżem dziecięcym.
It was called infantile paralysis. And so I played a lot with my um, puppets and my tape recorder, and I had a toy movie projector that my grandfather had given me.
Spędzałem czas bawiąc się kukiełkami, magnetofonem i projektorem filmowym. Zabawką, którą dostałem od dziadka.
And of course, I wanted very much to be a playwright. And then my last year of school, I remember seeing a, a, a film that was being shown in uh, one of the buildings that was a silent film called ten Days That Shook the World by Sergei Eisenstein.
Bardzo chciałem zostać dramaturgiem. Jednak kiedy byłem w ostatniej klasie, zobaczyłem film Siergieja Eisensteina dziesięć dni, które wstrząsnęły światem.
And I was so impressed With this, uh, production, that even though it was a silent film, it seemed to have sound, even though it was all through the magic of editing, that I decided not to go to the Yale Drama School where I thought I was gonna go.
Chociaż był niemy, montaż dawał złudzenie dźwięku. Byłem pod tak ogromnym wrażeniem tego obrazu i magii montażu, że zamiast podjąć studia na Wydziale Dramatu Uniwersytetu Yale, wybrałem szkołę filmową na Uniwersytecie Kalifornijskim.
And instead I went to the U C L A Film School and, and uh, moved to California and became a film student. I answered an ad, uh, that was put, put up on the student, uh, board about Roger Corman was looking for a student to work as an assistant on a project.
Odpowiedziałem na zamieszczone na uniwersytecie ogłoszenie, w którym Roger Corman szukał asystenta.
It was interesting because at that time I hadn't paid my phone bill because I didn't have much money, and I was very worried that I called and they said, well, give us your number, we'll call you back.
Zainteresowało mnie, ponieważ brakowało mi wtedy pieniędzy na zapłacenie rachunku telefonicznego, czym się bardzo martwiłem. Kiedy zadzwoniłem, poproszono mnie o zostawienie numeru telefonu kontaktowego.
And I was sitting by the phone hoping that my phone wouldn't get turned off before they called me back.
Siedziałem przy telefonie i martwiłem się, żeby nie został odłączony, zanim do mnie zadzwonią.
But, uh, they called me back. A very nice woman, I remember named Kinta, uh, interviewed me, and she asked me, well, can you speak Russian?
Ale zdążyli. Rozmawiała ze mną bardzo miła kobieta, której imię, Kinta, pamiętam do dzisiaj.
I said, well, no.
Zapytała, czy znam rosyjski.
Uh, or, or sort of, <laughs> you know, what, what do you mean?
Corman kupił bowiem prawa do sowieckiego filmu i szukał kogoś, kto nie tyle miał przetłumaczyć dialogi, co stworzyć nowy tekst, aby film stał się bardziej drastyczny niż pierwotna wersja.
And they, he had bought a Russian film, and he wanted someone to sort of, not exactly translate it into English, but to make up dialogue for it to fit into the mouth, to dub it into a different, to make it more of a horror film than it was. But ultimately, I got that job, and I did that.
Zatrudnili mnie i pracowałem nad kilkoma sowieckimi filmami.
I did several <clears throat> of these Russian films that he acquired and put English actors on it and made them more into, um, little exploitation films.
Corman obsadzał w nich angielskich aktorów i przerabiał je na horrory. Pierwszy film.
One of my first films was called The Rain Keeper, and it was a story I had
Jeden z moich pierwszych filmów to Ludzie z deszczu.
with Shirley Knight and <clears throat> Jim, James Caan, and, and this represented the direction I wanted to go into, original stories of my own that I would adapt, uh, or, or that I would write for film and then shoot in a very, uh, personal way, you know, which is, you know, obviously more of an independent style film.
Scenariusz do niego napisałem razem z Shirley Knight i Jamesem Caanem. Film ten wskazywał kierunek, w którym chciałem podążać. Adaptując na potrzeby filmu własne opowiadania, mogłem je filmować w bardzo osobisty sposób. To dawało mi większą niezależność.
And I made that film, and the, really the film I wanted to make after that was The Conversation.
Potem chciałem nakręcić Rozmowę, kolejny bardzo osobisty film.
Of course, I which was another more personal film, another story I had written myself, and ultimately was to star Gene Hackman.
Scenariusz do niego także napisałem sam. Zagrał w nim Gene Hackman.
But, you know, it was hard to make that kind of personal film, to finance it.
Ale niełatwo było znaleźć pieniądze na ten bardzo osobisty projekt.
So it wasn't until after I made the, <clears throat> the Godfather that I was able to say, oh, I want to make The Conversation.
Mogłem sobie pozwolić na jego realizację dopiero po nakręceniu Ojca Chrzestnego. Gdyby niespodziewana popularność Ojca Chrzestnego nie odmieniła mojego życia,
And in a funny way, um, after The Conversation, had I not had the big accident of The Godfather becoming so successful and taking my life in another direction, I would have made Youth Without Youth as a more personal film.
po rozmowie nakręciłbym Młodość stulatka. Film zdecydowanie bardziej osobisty.
What I like about this is that you go from being an old man to a younger man right in front of our eyes.
Action!
Skąd się biorą projekty?
When you sit down really to, to write, I think, a movie, it's probably not unlike an actor doing an improvisation, but you, you engage in an imaginary movie that you pretend that you're seeing and seeing, uh, how it's shown and, and what the people are doing and what they're saying, and, and you, you, you sort of, you, you set out on a, on a little excursion of imagination, and then of course you write down what you're seeing, what you're hearing, what they're saying, and all of a sudden the door will open and someone will walk in that you didn't expect, and you'll say the door opens and in comes the aunt, and she's mad because, uh, you're broken into her apartment, and, and you're sort of following a thread that isn't really yet there, but it seems to be weaving itself through this act of visualization and, uh, improvisation.
Pisanie scenariusza przypomina nieco aktorską improwizację. Wyobrażasz sobie, jak film ma zostać nakręcony, co bohaterowie robią i mówią. Uruchamiasz wyobraźnię i zapisujesz to, co widzisz i słyszysz. Wtedy nagle otwierają się drzwi i zjawia się ktoś, kogo się nie spodziewałeś. Wchodzi ciotka, wściekła, że włamałeś się do jej mieszkania. Zaczynasz dalej snuć ten wątek, który w akcie wizualizacji zdaje się sam rozwijać. Nauczyłem się nie czytać od razu tego, co zapisałem. Po prostu cieszę się doznaną wizją.
And, uh, ultimately then, you know, I've learned to just put that down on paper and not even when I'm done with for the morning even to read it, because I'm enjoying the impression I had.
Gdybym to przeczytał, mógłbym się rozczarować i odrzucić pomysły jako nie dość dobre. Następnego dnia zaczynam tam, gdzie skończyłem i kontynuuję improwizację.
And if I were to read it, I might be disappointed or suddenly turn against it or think it wasn't very good.
Po dwóch dniach mam około dziesięciu stron.
And then the next day I just pick up where I was, and again I engage in that little, uh, improvisation, and, uh, you know, after two days I'll have maybe ten pages, and so then I feel, wow, I have something, but I still won't read it, and, and I'll do that like that.
Wtedy czuję, że to już coś, ale nadal nie czytam tekstu. Tak właśnie pracuję.
Sometimes I'll stop and I'll do a little step outline and say, well, hmm, let me see, okay, one, he meets her, two, uh, she tells him
Czasami zatrzymuję się i zapisuję wydarzenia w formie krótkiego planu. Po pierwsze, mężczyzna spotyka kobietę, po drugie, ona mówi mu to i to.
such and such, and, and I'll, I'll maybe do, but I'll only do six or seven steps.
Wszystkiego sześć siedem punktów.
I won't do all the steps, and then I'll just use that as a guide, and I'll continue, I'll continue this little act of, uh, sort of promiscuous imagination.
Ten plan dostarcza mi później wskazówek. I znów popuszczam wodze wyobraźni. Jakbym snuł marzenia.
It's just like daydreaming, really.
Przygotowania.
The whole idea behind One from the Heart was just pure and simply that it was gonna be live cinema, just as there had been live television in the early, uh, decade after World War Two.
Pracując nad utworem Ten od serca, chciałem przede wszystkim stworzyć film nakręcony na żywo. Jak w telewizji z pierwszych dziesięcioleci po drugiej wojnie światowej.
There were many really great, this is before videotape was invented, so the only kind of television was live television.
Zanim wymyślono taśmę wideo, istniała jedynie telewizja na żywo.
And the director would sit and he could see what each camera was getting, and the actors, if there were actors, would be proceeding, and they would say camera three, camera two, and uh, some Of them were really masterful, and in particular, the, the live television of um, John Frankenheimer was far and above the most impressive uh, live television being done, and he would do dramas uh, that uh, or, or, or pieces that would be like cinema, and it was just done once, and they would just literally make an entire, show you an entire movie in one day.
Reżyser obserwował ujęcia z różnych kamer i mówił: kamera pierwsza, kamera druga. Niektórzy byli w tym mistrzami, zwłaszcza John Frankenheimer. Tak samo za jednym zamachem filmował sztuki teatralne. Produkcje powstawały wówczas dosłownie jednego dnia. Planowałem zrobić film w ten sam sposób.
I thought, well, why couldn't we make a film that way? And that was my plan um, with uh, One from the Heart.
To się jednak nie udało, za co ponoszę całkowitą odpowiedzialność.
And I didn't get to do it in the very end with no one to blame but myself, because, of course, whenever you do something innovative or that's not just what everyone does all the time, there's lots of resistance of like, oh, well, do we really have to do it this way?
Zawsze, gdy chcemy zrobić coś innowacyjnego, napotykamy silny opór. Pojawiały się różne problemy. Czy naprawdę musimy pracować w ten sposób?
Can't we shoot it with one camera?
Jak dostosować oświetlenie do ujęć z dwudziestu kamer?
Because if I light for one camera, I can make it more beautiful than if you have twenty cameras.
A jednak to jest możliwe, oczywiście, jeśli się postaramy.
And how do you light for twenty cameras? Well, the answer is you can. You do your best. And I've always, uh, one of the few regrets in my life, of which I, I don't know if I even have another one, is that in those last weeks before we went with One from the Heart, I, um, I was weak enough to be prevailed upon to not go full live, which is what I wanted, and, and, and I regret.
Jedną z niewielu rzeczy, jakich żałuję, jest to, że w ostatnich tygodniach przed kręceniem tego od serca nie okazałem się dość silny i dałem się przekonać, aby nie kręcić całkowicie w czasie rzeczywistym. Ostatecznie film nakręciliśmy jedną kamerą, realizując po jednym ujęciu.
So we did end up shooting it one camera, one shot at a time.
Wyrzuciliśmy w błoto pieniądze wydane na przygotowania do kręcenia na żywo.
And so all that money we had spent to prepare to go into a live cinema situation ultimately was wasted because we ended up shooting it one shot at a time, which means we had that post-production.
Musieliśmy też zająć się postprodukcją, choć pierwotnie po tygodniu zdjęć ten od serca miał być całkowicie gotowy.
Uh, whereas the original concept of One from the Heart was that it was gonna be a finished film after this first week that we shot it.
Na planie.
Probably directing is tougher than writing, because writing, you're working only with extremely cooperative people who are people of your own imagination, whereas when you're actually directing, you're constantly trying to sell these other people a bill of goods as to why they should just maybe forego their own ideas for a minute and just do what you're <laughs> asking them to do.
Reżyserowanie jest trudniejsze niż pisanie, ponieważ gdy piszesz, masz współpracowników, postacie, które wymyśliłeś. Kiedy zaś reżyserujesz, cały czas musisz przekonywać innych ludzi, aby na chwilę zapomnieli o swoich pomysłach i zrobili to, o co ich prosisz.
Cut! Good! Okay. You know, as a director, I would more make sure there were interesting props there, or kind of, uh, you know, invite the actor in, so to speak, to have their own ideas as to how they might do something.
Jako reżyser staram się o interesujące rekwizyty. Zachęcam aktorów do przedstawiania własnych pomysłów na ich rolę.
And okay, action! You sort of have to do a little sales job.
To przypomina pracę sprzedawcy.
You wanna do something really difficult? Of course. Because what we could do is we could make a low camera and a high camera, which is added wear and tear on the director, just to really say, you know, hey, come along and see what I have in mind here, and then perhaps uh, if that's not good, or if you could make a suggestion that's better, we'll also we'll explore that.
Zachęcenie ekipy do wysłuchania moich pomysłów i przedstawienia własnych sugestii to dodatkowa trudność w pracy reżysera.
It was interesting, you know. So, I mean, Directing is harder because you're constantly trying to convince people who are petrified to do it the way you're asking them to do it.
Reżyserowanie jest trudniejsze, ponieważ stale trzeba przekonywać ludzi, którzy się boją, aby zrobili to, o co ich prosisz.
I didn't, I didn't mean to tell you on that level. No, no, I understand.
The way I work has a built-in acceptance of uh, that you, you're trying to create something that has life.
Pracuję z przekonaniem, że film powinien być żywy. A w takim wypadku sprawy mogą się potoczyć inaczej niż planowałem.
So when something has <laughs> life, it goes maybe differently than you might have preordained, you know. I think having life in a film is, is what we're after, and or in any work of art, the flame of life.
To właśnie staram się zrobić, ukazać życie. Jak w każdym dziele sztuki.
I mean, we're trying to be, in a way, like God in that we want to create something that lives.
Reżyser jest w pewnym sensie niczym Bóg.
And um, to do that, you can't be too tight and controlling, 'cause that will stifle life, yet you can't be too widely permitting, as that will put it out of control.
Aby stworzyć coś żywego, nie można być zbyt rygorystycznym, bo uzyskamy martwą naturę. Nadmierna otwartość grozi jednak utratą kontroli.
So you have to do both, just like in raising a child or Uh, managing a husband or a, <laughs> a, a boyfriend or a girlfriend.
Tak jak przy wychowywaniu dzieci lub budowaniu związku.
You have to, you have to try to feel sympathetic enough with the, the, the vital urges of this, of this thing or person or work, that you're both permissive and somewhat restraining at the same time.
Trzeba otworzyć się na potrzeby człowieka lub dzieła, będąc jednocześnie rygorystycznym. Na tym to właśnie polega.
So it's the trick of how, how to do that.
Sekrety Hollywood.
Jimmy Caan was extremely funny, and, uh, you know, he had come from a neighborhood not far from where I lived, uh, near um, Woodside uh, and Sunnyside in, in, in uh, uh, Queens in New York.
Jimmy Caan był bardzo zabawny. Wychował się w Queens w Nowym Jorku, niedaleko miejsca, w którym dorastałem.
And, uh, you know, he was a, had a swagger, and he, he was uh,
Ciągle się śmiał i opowiadał dowcipy.
always laughing and cracking jokes, and Um, you know, he was on all the time, as we say, and he brought an actor who was on television on a show called Get Smart.
Wszędzie go było pełno. Pewnego razu przyprowadził ze sobą aktora Dona Adamsa,
I think his name was Don Adams, to come and to check whether or not the way Sonny was cut in The Godfather was okay.
występującego w programie Get Smart, żeby sprawdził, czy Sonny w Ojcu Chrzestnym był dobrze uczesany.
I always thought that was funny. The other thing you learn is with actors, is something I learned a long time in the theaters, is if you're working on a play and all the ad actors think you're wonderful and they love working with you and they just think you're the most wonderful director, and the play is a flop, then they're gonna say he was awful working with them.
To było bardzo zabawne. Już wiele lat temu, pracując w teatrze, zauważyłem pewną prawidłowość. Jeśli podczas pracy nad sztuką aktorzy cię uwielbiają, lubią z tobą pracować i uważają za świetnego reżysera,
And by the other hand, if you work with actors and you're mean and you're yelling at them and you're not nice at all and you're awful, if the, if the show was a success, they can say, oh, he was the most wonderful director.
to kiedy sztuka okaże się klapą, wszyscy stwierdzą, że praca z tobą była okropna. Jeżeli zaś jesteś podły i krzyczysz na nich, a sztuka odniesie sukces, powiedzą, że byłeś cudownym reżyserem.
So it really only depends on what the success of the project is.
Wszystko zależy od powodzenia przedsięwzięcia.
Marlon Brando did not just appear with everything looking like The Godfather.
Marlon Brando nie przypominał na początku Ojca Chrzestnego.
When I saw him that morning, I'd been, I went to his house.
Pewnego dnia zaprosił mnie do siebie wcześnie rano.
I was invited To go to his house, and
Kiedy wyszedł z sypialni, blond włosy miał ściągnięte w długi kucyk
early in the morning he came out of his bedroom with a long, long, long blonde ponytail and a Japanese robe.
i był ubrany w kimono.
He was about forty-seven years old, so he didn't look anything like an aging mafia figure.
W wieku czterdziestu siedmiu lat nie przypominał starzejącego się szefa mafii.
But uh, with few words, I had brought plates of Italian cold cuts and boxes of little Italian cigars and just props, which often is the way I like to work with actors, where I don't really tell the actor much, but I just put around things that he might choose to select, which would help him arrive at a character.
Tego dnia przyniosłem ze sobą włoskie przekąski i cygara. Tak właśnie często pracuję z aktorem. Nie mówię mu wiele, ale podsuwam różne rekwizyty, które mogą pomóc w budowaniu roli.
And Brando just kind of came out, as I said, looking with his long blonde hair and, you know, quite young.
Tego dnia Brando wyglądał młodo ze swoimi długimi blond włosami.
And ultimately he took his hair and he rolled it up, and he knew how to put it in a bun, and he got some shoe polish and he made the hair dark and took off the robe and put on this white shirt that I think I had brought.
W końcu zwinął je w kok i przyciemnił pastą do butów. Kimono zamienił na białą koszulę, którą mu przyniosłem.
I remember him talking about the collar.
Powiedział, że Włosi mają zawsze zagięte kołnierzyki.
He said, oh, those Italian guys is always, the collar is always like bent, and it's like a, they start doing that, you know, and he was working on little details, and, and he started talking without talking, and uh, taking a little bit of the cheese and took the cigar.
I zaczął wyginać swój. Pracował nad drobnymi szczegółami. Ćwiczył wymowę. Próbował sera, cygar.
And then <laughs> it was really funny because at one moment the phone rang, his phone, and he went, you know, I always wondered what the person who called thought to just get, you know.
W pewnym momencie zadzwonił telefon i Brando zaczął mówić jak ojciec chrzestny. Ciekawe, co myślał jego rozmówca. To było bardzo zabawne.
And he was clearly, and then he took some Kleenex, rolled it up in little balls, and he said, I think you should have the face of a bulldog, and stuffed this in like that, you know, going like that.
Potem wziął chusteczki, zwinął je w kulki i wypchał nimi policzki, mówiąc, że powinien wyglądać jak buldog.
And um, I was shooting it all with the little video camera.
Na moich oczach dokonała się jego całkowita transformacja.
It was like a transformation in front of my eyes. And he said, oh, <clears throat> you know, he shot in the throat in the story, or he shot.
Nagrałem to na wideo.
He said, maybe maybe ought to, he ought to talk like with a rasp, you know.
W pewnym momencie Brando powiedział, a może powinien mówić chrapliwym głosem.
And that's what it was like.
Tak właśnie to wyglądało.
Action. Of course, I had my problems with Apocalypse Now.
Oczywiście przy kręceniu Czasu Apokalipsy pojawiły się problemy.
I mean, I was running out of money and I had to get Marlon Brando to ultimately arrive at some idea with me that we could actually film, because he didn't look like an army colonel or anything.
Kończyły mi się pieniądze, a Marlon Brando nie miał pomysłu na rolę. Nie potrafił się wcielić w pułkownika.
But, you know, I, I didn't cajole him, you know, I basically engaged with him.
Jednak do niczego go nie zmuszałem. Po prostu z nim pracowałem.
And uh, in the end, you know, he was just a very interesting man, a little bit, you know, you have to realize he had been Marlon Brando ever since he was twenty-four, so he was, had lived in a fairyland, you know, as those people who are celebrities when they're very young must be, you know, people making a fuss over him, people trying to manipulate him.
Brando był bardzo interesującym człowiekiem. Trzeba pamiętać, że zyskał sławę w wieku dwudziestu czterech lat. W pewnym sensie żył w nierealnym świecie, jak wszyscy, którzy stają się popularni w młodym wieku. Robiono wokół niego wiele hałasu.
That's why Marlon liked best like children or animals or people who weren't coming at him with an agenda, I think.
Próbowano nim manipulować. Właśnie dlatego Brando najbardziej lubił dzieci i zwierzęta oraz osoby, które nic od niego nie chciały.
But, you know, he was, uh, he was a nice person.
Był naprawdę miłym człowiekiem.
The Oscar that meant the most to me was, uh, and it's hard now because I have several relatives, three in fact, who have won them, but the biggest thrill was to see my father win the Oscar, and then actually get to see him win an Oscar uh, was like the payoff of, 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 of a wonderful, uh, of my childhood, to see the, the father that I hoped so much would be successful, be successful.
Trudno powiedzieć, który Oscar znaczy dla mnie najwięcej. Trzy osoby z mojej rodziny zdobyły nagrodę Akademii. Najbardziej wzruszony byłem, widząc, jak Oscara odbiera mój ojciec. Ten sukces, którego mu zawsze życzyłem, był jakby zapłatą za moje cudowne dzieciństwo.
With my daughter, of course, it was equally a thrill, but in a sense, she was so young and beautiful that, you know, she'll win other Oscars, and there'll be other uh, people in our family.
Oscar dla mojej córki również mnie ucieszył, ale ona jest taka młoda i piękna, że może zdobyć jeszcze kolejne nagrody.
Jason Schwartzman is a, my, my nephew is a tremendous talent, I think, and his brother and brothers, and, and also uh, Nicolas Coppola, Nicolas Cage has won an Oscar.
Mój siostrzeniec Jason Schwartzman też ma niezwykły talent, tak jak jego bracia. Oscara zdobył również Nicolas Coppola, Nicolas Cage.
So we, we've, uh, but I'm sure some of these other young people will definitely win that and hopefully other awards.
Jestem pewien, że to nie koniec Oscarów i innych nagród dla tych młodych ludzi. Ulubione filmy.
Because of my brother's influence, I was very impressed with the films of uh, Alexander Korda and the films made um, in that great period of, of British films, not only The Thief of Baghdad, but uh, The Man Who Could Work Miracles with Roland Young, The Shape of Things to Come.
Mój brat wprowadził mnie w świat filmów Aleksandra Kordy i innych dzieł stworzonych w tym wspaniałym okresie brytyjskiego kina, takich jak Złodziej z Bagdadu czy Człowiek, który czynił cuda z Rolandem Youngiem.
I, I loved that film.
Uwielbiałem też Rzeczy, które nadejdą i Cztery pióra.
The Four Feathers. So, I mean, I think the British productions of, uh, of Korda and of the, um, the Arrows, uh, Michael Powell and Emrys Pre- Pressburger and, you know, The Red Shoes and Tales of Hoffmann, I, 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 I would say I had a special um, uh, fascination.
Brytyjskie produkcje Kordy, Michaela Powella i Emeresta Pressburga, na przykład Czerwone pantofelki oraz opowieści Hoffmana, budziły moją szczególną fascynację.
And of course, all the American films that were the Universal um, Dracula and Frankenstein and the Wolfman and uh, Abbott and Costello meet Dracula and Frankenstein, the Wolfman.
Oglądałem również popularne filmy amerykańskie, w tym Drakulę, Frankensteina, Wilkołaka, Abbott i Costello spotykają Frankensteina.
So I think the films I, I want to make, especially now in this new situation, is, are, are films that um, are like questions, and the answer is the finished film.
Filmy, które chcę robić teraz, zwłaszcza w tej nowej sytuacji, to filmy pytania. Odpowiedzią staje się gotowy obraz.
Okay, next case.
Ostatnie słowo.
Action! I think um, I was very wise in understanding when I did that the motion picture and entertainment business was not really a business.
Ważnym momentem w moim życiu była chwila, gdy zrozumiałem, że kino i rozrywka to żaden biznes.
It was not a real business because uh, ultimately it was the business for the distributor, because ultimately the proceeds of the movies all go to the distributor into the hopper and then trickles down and finally gets to the people who made The film at the end, and, and, and the motion picture business, even for the distributor, was not what we call a real business because, you know, it could be great one year and then it was nothing the next, whereas there are businesses, the wine business, the resort business, and other businesses like that, that every year, uh, ultimately you get paid.
Opłaca się głównie dystrybutorom. Wszystkie dochody trafiają najpierw do ich kieszeni, a dopiero na końcu do ludzi, którzy rzeczywiście tworzą filmy. Ale nawet dla dystrybutora biznes filmowy nie jest prawdziwym interesem. Jednego roku można osiągnąć sukces, a następnego nic nie zarobić. Inne formy działalności, na przykład winiarstwo, turystyka, wydają się bardziej godne zaufania.
I mean, you're, you're, and if you do a good job, you could actually grow it to double it, and the next year double it, and the next year double it, and double it, so that it really is a reliable business, and that if I had a foundation in more real business, then that would help me subsidize maybe my interest in the not real businesses like the film business, which has come true.
Zarabiasz pieniądze co roku i dzięki dobrym decyzjom możesz rozwijać swój interes. W pewnym momencie zrozumiałem, że muszę zarabiać pieniądze na czymś rzeczywistym, co pozwoli mi sfinansować moje mniej realistyczne zainteresowanie branżą filmową. I tak się stało.
So one of the wisest things I did was to take my emphasis out of making a living from the movies and move it into, you know, having my own company.
Jedną z moich najmądrzejszych decyzji była rezygnacja z zarabiania na życie kręceniem filmów i założenie własnej firmy.
Hey, have a lot of fun. I think my best advice
Przekonały mnie do tego doświadczenia po napisaniu scenariusza do Pattona.
is really um, contained in the story of what happened to me when I wrote the screenplay of the film Patton. One of the reasons they explained that they didn't like it is was the opening.
Jednym z powodów, dla których scenariusz nie został przyjęty, była scena otwierająca film.
I had this unusual opening where the character Patton comes right up on front of a big flag and makes a speech.
Patton pojawia się w niej na tle flagi i wygłasza mowę.
And he's a four-star general, and he has medals and awards and pistols, and he's making this speech.
Jest wtedy generałem czterogwiazdkowym. Ma medale, odznaczenia i broń.
And they said to me, it's very confusing, this speech. First of all, to start a movie, not only with a speech like that, but then in the scene right after it, he only has two stars and he doesn't have the medals.
Usłyszałem, że ta scena wprowadza zamieszanie, ponieważ już w następnej Patton ma tylko dwie gwiazdki i brakuje mu medali.
It will be very confusing, and we don't like the beginning.
W końcu znaleziono aktora, któremu podobał się ten początek.
Well, eventually, they did find an actor who liked it, George Scott, and a director who that opening appealed to and who shot it wonderfully.
George'a Scotta. Znalazł się też reżyser, do którego te sceny przemówiły i który je wspaniale nakręcił.
And that is considered one of the most effective openings in, in, in the movie uh, canon, which means, young people, that the things you get fired for when you're young are the same things you win awards for when you're old.
Ten początek uchodzi dziś za jeden z najbardziej wyrazistych w historii kina. Tak więc za coś, za co w młodości wyrzucają nas z pracy, później otrzymujemy nagrody.
So you have to be very uh, courageous about your ideas, because it's not their fault.
Trzeba mieć śmiałe pomysły. One wyróżniają się wśród innych, są inne od tego, czego się od ciebie oczekuje.
It's just that when you come up with really something good, it means it's different, and it's different from what they expect, and they're likely to fire you or uh, discredit you.
Możliwe więc, że zostaniesz zwolniony i zdyskredytowany. Ale po kilku latach, jeśli uda ci się przetrwać, zostaną uznane za jedno z twoich najlepszych osiągnięć.
But, you know, years later, if you survive, they'll bring it out as one of the great things you did. If George Lucas and Martin Scorsese and Steven Spielberg and myself were in a room, what we talked about, and it would be possible that it would be talking about movies, that one of them would have seen something really wonderful and they'd start to describe it, because I think the cinema is something that is really, you never lose interest in, and you're always in awe Over how amazingly flexible and magical and um, ever-changing it is.
Gdybym zasiadł przy jednym stole z George'em Lucasem, Martinem Scorsese i Stevenem Spielbergiem, to o czym byśmy rozmawiali? Możliwe, że o filmach, o tym, które były najlepsze. Opowiadalibyśmy o nich, bo tak naprawdę kinem nigdy nie można się znudzić. Zawsze zadziwia cię jego elastyczność, magia i zmienność.
So I think easily that directors of that level could talk about those things, or they might be talking about their kids or their families or, um, um, you know, but, but it would, would, wouldn't surprise me if they were talking about films.
Tak więc reżyserzy tej klasy mogliby rozmawiać o filmach. Mogliby też mówić o dzieciach i o rodzinach. Ale nie zdziwiłbym się, gdyby rozmawiali o filmach. Wersja polska na zlecenie Alekino Studio Publishing. Tekst Barbara Leszczyńska. Czytał Piotr Borowiec.